I nagrywa. Testujemy sobie teraz OBS-a po zmianach, bo się okazało, że po aktualizacji mi nie działał. I zobaczymy, czy teraz będzie płynnie działać nagranie. Więc otworzymy skrzynki, w sensie przetestujemy sobie, żeby oszacować, z której skrzynek fajne rzeczy można dropnąć. I na przykład tutaj bym był w plecy. No. Jak tam OBS? OBS działa. Dobra, zobaczymy sobie inną skrzynkę. Weźmy sobie skrajną, która jest po 2 dolary. Dajmy sobie 3. I testowanie. Ja się napiję w międzyczasie herbaty. I dupa totalna. <laughs> To jeszcze raz. Ja nie wymieszałem. Fu. Gorzkie. <clears throat> No i tyle. Tak bardzo się płaciło, nie? A weźmy sobie bezwzględną po szóstku. Też 3. <clears throat> Teścik. Dum, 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 dum. No w sumie tutaj już się można lekko ucieszyć. Zobaczymy, co dalej poleci. Chyba jakaś kostka. O, nie. Za daleko poleciało. Ale też drop wcale. Aż tyle bym nie stracił, jakbym otwierał, nie? Źle nie jest. Dobra, co tu jeszcze można przetestować? W ogóle w razie czego to zapraszam na tą stronę, nie? Bo nie trzeba nic wpłacać tak naprawdę, żeby coś wyjąć. Plus to, jak użyjecie tego kodu, to dostaniecie 45 centów, czyli wam starczy w sumie na jedną skrzynkę. Tą po 40. A tutaj już jest szansa, że coś dropniecie droższego, przez co od razu będziecie mogli sprzedać. A do wypłat jedynie co jest wymagane, to to, żeby w niku mieć csgo-skins.pl, nie? Możecie zobaczyć, nawet fajne skiny dało się wyrwać, nie? To zapraszam, kto chce. Kto tam w CS-a gra. I co 20 godzin, co 24 godziny możecie otworzyć jedną darmową skrzynkę, z której leci darmowa kasa na stronkę. Z tego co widziałem, od 1 centa do 50 chyba. Cukierki. I tutaj jest taki motyw, że cukierki mają swoją wartość, którą możecie od razu za tą kwotę sprzedać cukierka, ewentualnie otworzyć. Bo każdy cukierek to jest jakby dodatkowa skrzynka.
Jak widać, przy większym szczęściu można serio fajne, fajne skiny dropnąć. Tutaj widzimy, że no, ludzie trafili na przykład z M4 Hyper Beasta z darmowej skrzynki za 44. No, to tak w sumie. Stronka obsługuje tak samo płatności za prawdziwą kasę, jak i za skiny. Wystarczy odświeżyć cały ekwipunek i potwierdzić tego transakcję na Steam Guardzie. Skrzynki mają różne wartości, no w sumie na każdej da się zarobić. Ja na przykład pierwszą kosę dropnąłem ze skrajnej, o. To wydałem dwa dolce, a im poleciał z Gut Knife Tiger Tooth. W sumie dwa razy. No dobra, a teraz weźmy sobie jakąś taką droższą skrzynkę. Zobaczymy, czy na noże, jakbym otworzył jedną skrzynkę za stówę, to bym zarobił czy stracił.
Let's go, let's go!
Jak tam OBS? No, z tego co widzę, OBS działa dobrze, czyli chyba naprawiłem. Czyli to był błąd przez aktualizację. No tu już plecy bym był. Zobaczymy jeszcze raz.
The time for talk's over. Let's do this.
No tu już lepiej. Dobra, do 3 razy sztuka.
Let's go kick some butt.
No, zobaczymy, co poleci. 63, słabo. Ogólnie wystartowały ostatnio nowe skrzynki partnerskie. To są trzy różne skrzynki, w których macie trzy opcje wartości, którą wypłacicie, ale przez to się cały drop zmienia. Na przykład za 3,70, no to tutaj widać, że tak w sumie z tych droższych skinów to co? Emeczki, Hyper Beast 5.7 to wiem, że Factory New chodzi po 40 coś. Ta awka chyba tania była z tego co pamiętam. No i trzy kosy, nie? Ale jak na przykład weźmiemy sobie za 31, to to już trochę lepiej, nie? No wiadomo, że te dwa skiny pewnie mają największą szansę trafienia. Ale jakbyś takiego Karambita Tiger tutaj za 400 tam coś dropnąć, nie?
Let's go!
No zobaczymy. Bardzo mi się podoba, że ta strona właśnie oferuje to, że można każdą skrzynkę przetestować bez żadnych problemów. No, przy jednym nie. A jakbym otworzył 5 po 30,
Let's go, let's go!
150 dolarów. Tak dobrze liczę, chyba. <laughs> I najgorszy drop, jaki mógł być. Nie, już teraz.
Move it, move it!
A chcę kosę zobaczyć. Coś warto nie mam. Chociaż tutaj starter przynajmniej poleciał.
The time for talk's over. Let's do this.
No, znów to samo. Dobra, ostatnia próba.
You guys ready for this?
Jak teraz nic nie poleci, to nie polecam tej skrzynki. <laughs> I o, jest kosa. Za 61. Czyli dwie skrzynki.
Move it, move it!
Dobra, jeszcze raz. No jakby tak więcej naraz poleciało. O, mówisz masz. 92, 171. No to w sumie to tym skinem już bym odrobił cały ten opening, nie? W sensie tych pięciu. Tu dodatkowo jeszcze jedna ta. Dobra. No skrzynki każdy może sobie przejrzeć. Ja podejrzewam, że o ile naprawiłem OBS-a, to niedługo zrobię opening. Myślę, że nie wiem, za jakieś tam 50 zł czy coś. Żeby też nie szaleć. No i cukierki, jak dropicie, to możecie je właśnie tutaj otworzyć albo je sprzedać, nie? I teraz jest myk taki, że mam dodatkowo trzy skrzynki, z której możemy dropnąć cukierka. Także po prostu z dropem są same cukierki. A na przykład wydałem 4 dolary.
Let's go, let's go!
Pewnie bym stracił, bym dropnął dwójkę albo 30 centów, co? A, dwójeczka.
Let's show them we mean business.
A tak jakby tak lepszy cukierek poleciał, to już było fajnie. Ale nie, jedynka. No ogólnie jest takie coś, że najdroższy cukierek ma takie oto skiny. Czyli w momencie jak dropniecie cukierka, to teraz kwestia, czy sprzedać go za 150,
Let's show them we mean business.
czy otworzyć i mieć kosę za stówę. <laughs> Dobra, to w sumie tyle. Stronkę pokazałem, przetestowałem OBS-a. Widzę, że wszystko dobrze działa. Mówię, jakby ktoś chciał sobie odbierać codziennie darmową skrzynkę, gdzie może zarobić albo kasę na stronkę, albo skina. A plus to chce dostać tam te 45, tak? Bo ja nie mam rangi bitej. To 45 centów na jedną skrzyneczkę. To tutaj macie kod 127CS minimalny. To wchodzicie wtedy w kod promocyjny. Tutaj macie rubrykę, wpisujecie i tyle, nie? No, widać ktoś z StatTraka zdropnął, z Tyxa. A najlepsze dropy dzisiaj, nie? Patrzcie, ile kosek. O. Dobra. Myślę, że jak już dopracuję jeszcze ustawienia OBS-a pod live, to wrócimy też z live'ami. Mam kilka fajnych gierek do grania. No i co? I dzięki za obejrzenie. Ci, co zostali do końca. I się widzimy następnym razem. Siema.